Z tej strony Stokrotka i dzisiaj uciekamy stąd, bo mi tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, laguje i mamy wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy i pamiętajcie o subskrypcji i lajku. Mamy pieski i kotki, one się do nas tepną, jak będziemy jechać konno. Jak jest ten parkour, tam jest to duże wszystko, to pojedziemy w las. Nie będziemy się przez żadne gaje wyhaszczać, przez żadne kopalnie, tamto, siamto, tylko po prostu przez las gdzieś się pojedziemy. Jak stwierdzimy, że tam jest dobre miejsce, to pójdziemy. Ogólnie wakacje, czyli teraz może jeszcze tydzień, tak często nie będą się tak często nie będzie odcinków. I uwaga, uwaga, jest konkurs. Kto zrobi ładniejszego skina? Kiedyś w odcinku wam pokazywałam, jak wygląda mój skin w Minecraft. Jest rzeka. To nie będziemy jechać przez rzekę. Dobra, najpierw pojedziemy tam. Wracając do konkursu. Konkurs polega na tym, że kto zbuduje i wyśle zdjęcie najładniejszego skina. Skin to stanie, uwaga, uwaga. Pierwsze miejsce jest case, drugie autograf. A pierwsze case i autograf. Wystarczy, że wyślecie na Instagramie, podam wam w linku mój Instagram. Więc na Instagramie mi wyślecie zdjęcie i od razu wyślecie mi markę telefonu, bo żebym wiedziała, na jakie ale jaki ładny biały koń. Czarny. Więc sobie jedziemy. A w ogóle na tej górze to jest dobry pomysł, coś wam powiem. Lasek blisko, rzeczka. Dobra, tak szybko już mam, no, 2 minuty filmu, odcinka i mamy. I Przypomniały się pozdrowienia. O, tutaj gdzieś tańczymy fajny teren. Tu mamy, widzę, cave'ik, no to kotka gdzieś tutaj. Konika uwiązaliśmy, a wszystkim odwiązać i siedzieć. Klikamy się, widzicie, że coś mi tutaj nie chce za bardzo ten Minecraft działać. Kotek się. O, tu jak widzicie, więc idealnie wszystko się złożyło. No to teraz położymy sobie shulker boxy nasze. Dobra. I zróbmy sobie jakąś na razie lepiankę. Później kiedy indziej będziemy na odcinku robić domek jakiś. O, drewno tu mamy. Crafting. Połóżmy sobie tutaj crafting. I skraftujmy drzwi. Dobra, jakaś mała drewniana lepianka będzie gotowa. To tutaj już zaczynamy budować lepiankę małą. Konik. Dobra, poszukam dla konika. O, już znaleźliśmy tak szybko. Zamiast tego dirta postawimy sobie tu. A jeśli chodzi o pozdrowienia, bo nie skończyłam mówić, to pozdrawiamy Wojana, Paliona, Kati, Matruneras, Majslowa, nietypowo, oczywiście Stokrotkę, Pandę. Wiem, że z pandą mamy... O, akurat jestem głodna, mam przecież miecz z zaklętym ogniem. Ty mięso nie dała. Dobra, dalej.
Szarlotkę. Szarlotkę. No i chyba tyle tam było. Jak pamiętam, to jeszcze Marii. No i ogólnie wszystkich widzów. No i może kiedyś uda się nagrać tego vloga. A to jest nasza mała lepianka. Dosłownie mam bloki tylko. Oto nasza lepianka. Małe, skromne. W którychś shulker boxach, o, sobie jedno postawimy. Tym nie ma, ale potrzebujemy, to są zwykłe. Nie ma, potrzebujemy pochodnie. Albo lampiony. No i gdzieś tutaj mamy, poza odcinkiem zdobyłam skrzynię tą, o, skrzynię kresu. O, wziąłem skrzynię kresu. Biorę ją do ekwipunku i zostajemy tutaj. Tutaj sobie postawimy lampioniki. A tą skrzynię endu sobie postawimy na jednym lampionie. A. Albo tutaj sobie wykopiemy dziurę. Mamy łóżko. Patrzcie, mamy siekierkę od razu, mamy różne fajne rzeczy. Dobra, łóżko sobie postawmy. Co się robi? O, mamy tutaj wiadro z łososiem, to sobie tutaj zrobimy.
To idziemy spać i to jest ogólnie taki trochę luźny odcinek. A to będzie wyprowadzamy się z chaty. Dosłownie. To będzie coś w tym stylu tytuł. Może w następnym odcinku się do tej wioski przejdziemy. A teraz chcemy się bardziej rozbudować i nie wiem. O, łuk se wezmę, bo się bardzo przyda. Coś tutaj potrzebujemy. O, wezmę sobie to. Nie wiem, czy coś będzie nam potrzeba stąd. Na razie przejdźmy się po okolicy. O, idźcie. Patrzcie, tak wygląda nasz domek. Polepianka jest. O, tutaj jest taki płotek postawiłem. O, tutaj mamy lamy, koniki nasze małe. Tutaj, bo tamte koniki zostawiliśmy niestety. I owce, o, owce będziemy rozmnażać jak na razie. Owca, chodź. To będzie taki survival. Owieczki. Chodźcie, spróbuję wam. Jak na razie też nie będziecie mieli za dużo miejsca. Ale to na razie jest początek. Słyszę owca. Tam w sumie wszystko zostawiliśmy, tylko to są rzeczy, znaczy zwierząta. Chodźcie tu. Tu. Tak. Owca, mam ci pomóc. Widzę, że inaczej się z wami nie da. Chodźcie tu. No. Mała owca przyjść z powrotem. Jak będziecie mieli troszkę więcej miejsca. Dobra, oni się nie mają. Dobra, chodźcie.
Dobra. Chlebek też trochę, bo mamy w sumie... Wzięłam 3... O, nie mam miejsca. Tu sobie połóżmy tą szulkerową skrzynię. I odłóżmy sobie wełnę. O, mam jedzonko. Ogólnie te rzeczy są jeszcze z kiedyś, kiedyś, kiedyś. Ja grałam na tym serwerze i to było na Creative, bo jeszcze wtedy nie umiałam grać. To jeszcze było zanim zaczynałam odcinek. Nagrywać ogólnie wszystko i tak tam. A tak, krowy będziemy potrzebowali trzcinę, albo nie, mam trzcinę, mamy trzcinę i jajko od kury, ale to będzie łatwe. Najwyżej się przejdziemy do tego, jak będziemy chcieli sobie zrobić placuszkę. Dobra, powinno wystarczyć i sobie zjemy, bo jesteśmy głodni. I nakarmimy psiutki. Dobra. Masz psiutek. Więcej nie mam. O, mały kurczak. Dobra. Małego kurczaczka nie będziemy zabijać. O, jakie słodkie. Dobra, dam wam jeszcze. Znaczy mam tylko jedną przy sobie pszenicę. To dam małej. O. Widzicie, dałam małej, a nie dużej, nie wiem dlaczego, ale okej. Też budę jeszcze jakąś by się przydało, ale to później. Ogólnie rozbudowywać się będziemy kiedy indziej. O, te biblioteczki. I przygotowujemy sobie na enchanting, więc wszystko będzie na polu jak na razie. Raz, dwa. Oj, pomyłka. Albo w sumie nie pomyłka. Tam było do tyłu jeszcze postawione. Tak. I to zrobimy tak. I tutaj dwa, i tutaj dwa. O, świnia. Ej, świnia.
Dobra, te 9 to damy sobie tutaj. Tutaj dwie, tu jedną. Tu jedną. I trzy na górze. I patrz, jeszcze enchanting sobie ogarniemy. Albo mam nawet enchanting w tym shulkerach. To popatrzymy. A i wpadajcie na Discorda i uwaga, uwaga, zakładam swój własny Discord. To będzie grupa widzowie Stokrotki. Bo będę miała i z pandą, i Stokrotką. Nie mam takiej. A nie wiecie, dlaczego na pierwszym mam tutaj. Ale teraz troszkę nie ogarnąłem. Dobra. Dobra, weźmiemy konia i się przejedziemy może w tym odcinku nawet do wioski. Weźmiemy sobie tą linkę i lecimy do wiochy. Do wiochy. Fajna ta wiocha, widzę. I niedaleko nas. Myślę, że nie opuszczona. Na szczęście nie widzę żadnych krat, więc raczej nie opuszczona. Nie. Jak jest golem, to nie opuszczona. Dobra, nie będziemy ich okradać. Zobaczymy tylko... O kurde, co my tu mamy? Jeszcze koło wioski, no to jeszcze fajnie. Nawet w wiosce. To jeszcze fajniej. Nie uderzymy golema. Tylko zobaczymy, jaka duża wioska. O, mała kicia. Jaka słodka. Dobra. Czyli to się ciągnie jeszcze tutaj. Nawet trzcina jest.
Dobra, to wracamy. Tam. Konik jeszcze więcej, no i dobrze. Świnia. Tutaj widzę dużo jaskiń, cave'ów, no to będzie co nagrywać, widzę. Mamy coś bardzo mało levela, bo 21. Ale spoczko, wystarczy nam tyle. Dobra, że oni tam mają tyle miejsca, to wbijemy konia tutaj. Właśnie mam beacona, ale nie mam diamentów. A nie mam przy sobie gdzieś na przykład wełny? Nie mam. Słabo. Ale mój tajny sposób. Tylko możecie się przysunąć łaskawie? Moje małe owieczki. Hop. Dobra, idziemy spać. O, wstaliśmy. I dobra, z konikiem, owieczkami, psiutkami, kociakami kończymy ten odcinek. Pamiętaj, żeby wpadać na Discorda, Instagrama i żeby zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić. I następny odcinek będzie z Monster School. Siemanko. Cześć.